Przypomnę, że gościmy po w, w tym miejscu e, latem będą ścigać się zawodowcy. Dzisiaj młodzicy, młodziczki, juniorki, młodsze na trzecim etapie Małego Wyścigu Pokoju. I różową, tak jak to jest na Pola Bike tak, tak i na Małym Wyścigu Bardzo prosimy Mateusza Zuchniewicza i Natalii Lasek o Mateusz Zukniewicz. Koszulka, żółta koszulka lidera dla Mateusza Zuchniewicza. Po dwóch etapach Mateusz jest na prowadzeniu, Natalia Lasek, Natalia lekka do gdzie jesteś, Natalia Lasek jest Natalia, liderka wśród e, e, kobiet. dziewczęta testują e, w kategorii młodziczka, juniorka. Proba jazda ze startu wspólnego, 20 sekund.

A people! A people! A people. stood and looked down You know I lost a lot of friends there baby I got no time to mess around mm -hmm. So if you only got to breathe